Dzień dobry, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie w serii o toksycznych czołgach, więc pogadajmy o tym gównie. Dosłownie gównie. Bo tak traktuję B Z. B Z dla mnie nie jest taką maszynką, którą chciałbym grać. Dlaczego? Dlatego, że ma w sobie tę chorą mechanikę, której ja nie jestem fanem, która mi się personalnie nie podoba, której nie chciałbym widzieć w grze, czyli takiego typowego troll działa. Troll działa mogą się podobać, oczywiście jest ku temu powód. Robią duże obrażenia, jeżeli trafisz, jeżeli nie trafisz, to myślisz sobie, no trudno, lub mówisz sobie, no było, może następnym razem wejdzie. Ja personalnie uważam, że bezety w grze być nie powinno, nigdy wejść do paczek nie powinna. Ten czołg posiada genialny pancerz, możecie zobaczyć tutaj. Zresztą, no powiedzcie mi, czy to nie jest absurdalne. Widzicie pancerz wieży? Przecież to jest chore. Tak to wyglądać po prostu nie może. Ja już pomijam pancerz boczny na tym czołgu, który też tutaj widzicie. No i czy to ma sens? Czy według was to, moi drodzy, ma sens? No, ja się z tym nie zgadzam, ja nie jestem fanem. Dodatkowo, okej, ma swoje mankamenty, czyli jeżeli usuniemy albo wykorzystamy tutaj, usuniemy czynnik lub wykorzystamy właśnie te turbo boosty, no to wtedy ten czołg staje się mułowaty, bo zobaczcie, że nie jeździ zbyt szybko. Dlaczego? No słuchajcie, no, no tak został stworzony, no rozumiecie to, no czołg nie może mieć wszystkiego, prawda? trzydzieści sześć na godzinę z turbo? Na taką maszynkę wystarczy, gdy macie te turbo boosty, będziecie w stanie nieźle zajmować pozycję lub też rotować i uciekać w niektórych sytuacjach. Idziemy sobie dalej. Dlaczego B Z w ogóle weszła do paczek? Wydaje mi się, że to wtedy był ten ciężki okres dla Wargamingu, gdzie był zrobiony tutaj taki skok na to, żeby podreperować budżet. Wtedy był ten podział serwerów, więc trzeba było zaoferować graczom coś, co będzie masakrowało inne czołgi. Czy B Z jest dużo na randomie? I tak, i nie, raczej to już gdzieś tam stonowało, ale to też głównie dlatego, że ludzie przestali zbyt ochoczo grać czołgami ciężkimi na ósmym poziomie, czy dziewiątym, czy dziesiątym, przepraszam, na ósmym czy dziewiątym jeszcze te czołgi znajdziecie ciężkie, bo ludzie ekspią, coś tam jakąś premką sobie pograją, prawda, i są szczęśliwi. Ale na dyszkach już tak kolorowo nie jest, zresztą dlatego mi się wydaje, że ludzie po prostu od tych hateków powolutku odchodzą. Jeżeli mam rację, dajcie znać w komentarzu, czy ostatnio też widzicie spadek czołgów ciężkich, no i całą masę innych maszyn, czyli niszczyciele czołgów i medy powinny królować, jeżeli chodzi o wasz matchmaking. To już na bok. dziesięć stopni opuszczania mamy na B Z. Rozrzut nie jest najlepszy, zero trzydzieści dziewięć, ale jakbyśmy sobie dali, kochani moi, zamiast tutaj turbo, powiedzmy, że rzuciło nam jakąś mapkę, na której nie będziemy zbyt dużo po prostu jeździć, no to i uważacie, że trzy turboboosty wam wystarczą, to już tutaj schodzimy do zero trzydzieści sześć rozrzutu, czyli całkiem spoko bym powiedział.
Jak na takiego mamuta, który jest w stanie nieźle tutaj nakoksać. Dodatkowo, jak odpalicie koncentrację, to zejdziecie do zero trzydzieści cztery, a jak stajecie obok czołgu ciężkiego, to schodzicie do zero trzydzieści trzy. No a tu niebezpieczeństwo, musicie dostać obrażenia, więc te zero trzydzieści dwa będzie wam ciężko gdzieś tam wyciągnąć. Czy ta maszyna powinna zniknąć z randoma? Moim zdaniem i tak, i nie. No jak już weszła, to ciężko, żeby zniknęła, ale ja jestem ciekaw, czy Wargaming coś z tym czołgiem kiedykolwiek zrobi, czy to doskonale Wargaming wie, że jest problem z takimi czołgami. No i cóż, dajcie mi znać w komentarzu, czy sprawia wam problem ten czołg i czy faktycznie powinno się nerfić te premki, bo Wargaming samo sobie zafundowało tutaj ciężki los przez niemożność lub zbyt pasywne podejście właśnie do tych czołgów premium, tego jak one wyglądają, czasami można przesadzić. W przypadku czołgu drzewkowego jeszcze jest ten plus, w przypadku premki robi się dupa. Zapraszam was na kilka giereczek, które dla was zagrałem, dosłownie kilka, przysięgam, nie więcej, bo nie chcę tym grać. Ja nie mam zabawy tym grając, jakoś się tym dobrze nie bawię, obrzydza mnie ten czołg i jeżeli zobaczycie kiedykolwiek taką maszynkę, to u mnie na kanale to będzie cud, ale cuda się też przecież zdarzają. Dlatego zapraszam was do obejrzenia tego materiału i bawcie się dobrze. Moi drodzy, dlaczego B Z jest jaka jest? Czy jest toksyczna, czy nie? To już zależy od twojego postrzegania i co dla ciebie znaczy toksyczność. Moim zdaniem ten czołg nigdy nie powinien się pojawić w ogóle w grze, a to dlatego, że posiada zbitkę wielu, ale to wielu wręcz cech, które tworzą z niego prawdziwą bestię. Ok, w dziesięciotierowym matchmakingu ma problemy, ale umówmy się, który czołg ciężki tak naprawdę z dychami, gdy walczy, problemów nie ma. Słuchajcie, mamy pancerz, mamy turbodoładowanie, mamy alfę, no i tutaj jedyne, co nas ogranicza, to penetracja. Ale powiedzcie mi, jakim innym czołgiem będziemy w stanie zrobić to, co tutaj? Zagrałem tym czołgiem kilka bitew i więcej po prostu nie zagram. Nie mam zamiaru, więc tutaj są giereczki, może nie na dziesięć tysięcy damage'a, ale pan Skorpion przekonał się, że tego czołgu no faktycznie być nie powinno i ktoś w Wargamingu popełnił definitywnie błąd. Mało tego, powiem wam ciekawostkę. Ta maszyna tuż przed, jeden dzień przed wyjściem, dorzuceniem jej do paczek, była mocniejsza niż ta, którą dostaliśmy. Czyli na ostatnią chwilę ktoś w Wargamingu powiedział: ej, a wiecie co? Wania, to chyba jest za mocne, to może zmienimy ten czołg, co? No i delikatnie jej tam ucięli jajeczka. O, proszę bardzo.
Po co to jest? Po co to jest w tej grze? Żeby psuć ludziom randomki? No dobra. Ktoś powie, no da, co ty gadasz, B Z to, to tylko B Z, a E B R-y mi psują randomy. A jak często macie E B R-y w bitwach ośmiotierowe? Częściej macie L C W N-y. Jeżeli mi nie wierzycie... Sp- <laughs> No bomba za bombą, no co ja tutaj mogę? Gram sobie na procho i siadają takie tuby, no to trzeba... <laughs> Zobaczcie tego potwora, no. Nie, no. Trzeba przyjąć za fakt, że ten czołg jest po prostu w takim stanie, gdzie Wargaming teraz ma problem co zrobić, bo tak, Wargaming premek nie nerfi. A trzy pestki daliśmy, strzeliliśmy sobie trzy razy. Mamy dwa tysiące pięćset uszkodzeń. Ja się nie godzę na coś takiego i widać też to po Wargamingu, opa, że już takich premek chyba wypuszczać nie chcą, co? Szkoda, nie, że nie weszło, a mogło. Tutaj Bizonta też miał troszkę szczęścia. I co dalej robić? Patrzcie to, szybka bitwa. dwie minuty trzydzieści czterdzieści sekund. No i ta bitwa się zaraz kończy. Więc co możemy zrobić? No nie bardzo. Teamek puszuje zerówkę. E, wrogi teamek puszuje zerówkę. My tutaj mamy ograniczony dostęp do uszkodzeń. Więc trzeba byłoby się może przepozycjonować. No to przejedziemy sobie do lewej strony. Raz, dwa, trzy. I będziemy próbować łowić coś tutaj. E, w każdym razie B Z ma swoje mankamenty. W dziesięciotierowym matchmakingu oczywiście ciężko, ba, nawet jak wyjedziesz taką fałką ósmego poziomu, no to już taką B Z jesteś w stanie tam ogrywać, jeżeli dobrze zagrasz. Ciężkie ma życie B Z z taką fałką, z dwururką ma ciężkie życie, ze Skodą niekoniecznie, bo Skoda T pięćdziesiąt sześć pancerza nie ma. Buraski rozrywasz, rozrywasz inne czołgi średnie. Wszystko leci, te deczki miażdżysz. No tutaj ciężko zrobić jakiekolwiek uszkodzenia na tej mapie, bo zobaczcie, że ziomeczków za bardzo nie widać. Ale widzimy, że T dziewięćdziesiąt dwa zapuszcza się do lasu, no to trzeba panowie i panie z tego skorzystać. Podjedźmy sobie, bo zaraz będą spoty. Postarajmy się już wymierzyć. No i jest grom. Co się stanie z gromem? Jak myślicie? No pewnie, że tuba za osiemset dziewięć, bo jakżeż mogło, można byłoby strzelić inaczej. Ten czołg strzela tylko i wyłącznie pestki o tej chorej wartości, a mógł strzelać za więcej. Ferdynandzik, no i co? Pan El Hernando Fernando niestety dostaje za osiemdziesiąt jeden. Takie życie smutne. Słuchajcie, snajperskie działo niestety nas zawiodło. Takie celne, takie dobre, z taką bombą, ale nie wkleiliśmy tej pechy. Rozrywanie tych wszystkich ósemek, ja mam z tym problem, że ten czołg po prostu na swoim poziomie, jako czołg ciężki, robi zbyt duże obrażenia i mi się to personalnie nie podoba. Ja szczerze nie chcę grać tym czołgiem i nie mam zabawy i nie mam tak zwanego fanu z grania tą maszyną, jak by się mogło wydawać. No bo ten czołg ma mieć taki czynnik, tak? Czyli jedziesz, rozrywasz trochę taki F V, jeżeli chodzi o ósme tiery, tylko że ma pancerz, ma turbodoładowanie, ma w miarę celne działo, jak na taką Jak na taki twór na ósmym poziomie. Masz jedną z najlepszych wież w grze na ósmych poziomach, masz jeden z najlepszych pancerzy bocznych na ósmych poziomach, więc czego tak naprawdę chcieć od tego czołgu? Więcej. Arciocha dajemy? Panowie, po co, skoro jest w R H M? No i co? I od razu bomba. siedemset dwadzieścia cztery, dziękuję, dobranoc. cztery trzysta sfarmione. No czyż to nie jest piękne? Ble. Żyg. Słuchajcie, ja nie wiem, jakie wygracie zestawy na bezecie. Ja gram jeden turbo staba dosył, no i czasami chyba, że rzuci mi taką mapę, gdzie jechać daleko nie muszę, to mogę sobie wziąć albo Wentę, albo minus osiem i wtedy się dobrze bawię. U, tutaj problemy były. Słuchajcie, dlaczego ten czołg jest tak absurdalny, to już chyba wszyscy wiemy, ale mnie zastanawia inna rzecz. Mnie zastanawia to, czy Wargaming w końcu ruszy tę swoją politykę zmiany czołgów premium. I jak się ostatnio pytałem na live'ie u siebie widzów na Twitchu, to mówili jedno i drugie. Zapytałem się, czy Bezeta, jeżeli ją posiadacie, powinna dostać nerfa. No i słuchajcie, odpowiedzi były pięćdziesiąt pięćdziesiąt, może niekoniecznie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Większość osób, które posiadają Bezetę, byłaby nawet skłonna ją znerfić. I ja się was teraz zapytam, co wy o tym sądzicie? Ładna pecha. Dobra pecha od razu w Gisora. Człowieku, jak mu czapę rozerwało. Chłop poleciał do garażu tym gromem, to się nagrał. Pewnie pluje na tę premkę teraz, że kupił, kupił czołg albo zrobił czołg i jedzie i go wysadzają pierwszym hitem. No ale umówmy się, grom ma dużą alfę. Wracając do tematu i duże uszkodzenia dla modułów. Wracając do tematu, ja się tak zastanawiam, co wy o tym sądzicie. Czy Bezeta powinna dostać zmiany, czy może jednak wolelibyście ją zostawić taką, jaka jest? Często istnieje, jest, pada tutaj opinia właśnie taka, że no ale jak to znerfić, skoro ja to dostałem z paczek, kupiłem paczki i co dalej? Ja to rozumiem. Ale też trzeba przyznać, że problemy na randomie ten czołg niekiedy potrafi zrobić i doprowadzić ludzi do szewskiej pasji, jeżeli mają grać na ten czołg. Nie tylko ósemkami, czy nawet dziewiątkami, ale wyobraźcie sobie, jak ten czołg spotyka szóste tiery. Co, co to musi robić? Emil? Halo? Ładna P H. Trzeba tutaj uważać. No ale umówmy się, pancerz tej maszynki jest na tyle dobry, na tyle mocny, że pozwala nam to wszystko podbijać. Przyjeżdża sobie ósemeczka, nie wiem czy stokowa czy nie, ale dostaje tubę. Trzeba tutaj uważać, bo nie mamy tutaj żadnego wsparcia. No ale te dwadzieścia osiem pancerz posiada. Już tam na plecy im wjeżdżają. No strasznie szybkie są te bitwy. Zobaczcie, ile jest niszczycieli czołgów. Mało jest dostępu do czołgów ciężkich. Dlatego ja grać H T K-ami za bardzo ostatnio nie lubię, dlatego że brak tych czołgów ciężkich powoduje, że też nie mam tutaj zbyt dobrej zabawy i nie mam po prostu do kogo strzelać, bo pojadę na Mordor i opa, opa, o Jezus Maria.
Że tutaj to w działo nie weszło, to cud. Okej, tu badana, dwa trzysta zrobiliśmy, czyli nie za dużo, umówmy się. Ale też zobaczcie, jak wygląda ta runda. trzy minuty, dwie, trzy minuty, już tutaj nie ma jednej flanki, są same te deczki, na co jest grać, nie ma nikogo na flance, no lipa totalna. Więc widzicie, trzeba byłoby znaleźć taką bitewkę, gdzie faktycznie te hateki jeżdżą. Aha, to o ty pożarek! Nieładnie, nieładnie, ale tuba została dana, jeszcze Elciven do nas strzela z crossa, trzeba się lepiej ustawić. Dwie pechy strzelił, ma jeszcze jedną, musimy uważać. Dobra, odbija się ziomeczek i na czym farmić uszkodzenie? I to, to, ta gierka nie jest przykładem tylko i wyłącznie braku możliwości sfarmienia uszkodzeń na bezecie, tylko na czymkolwiek, bo w tej rundzie, w tak szybkiej rundzie, gdzie jest już jedenasta minuta z hakiem i, i już tam połowa, uuu, E B R, już tam połowa ludzi nie ma dostępu do gierki, bo są w garażu, no to problematyczne, co? Sfarmienie uszkodzeń jest w takiej bitwie. Cóż, życie, taki mamy matchmaking, taki mamy klimat, szybkie bitwy to już jest mrzonka, ewentualnie możecie sobie pomarzyć albo liczyć na to, że raz na dziesięć bitew rzuci wam jakąś sensowną. Chociaż nie wiem, na ile bitewek <laughs> wy długie bitwy dostajecie. To też pewnie zależy od poziomu, na którym gracie sobie gierkę. Dobra, podjedźmy sobie do środeczka. Opa. Tutaj chyba nikogo nie ma. O, proszę, spocik jest. No to się cofamy. Ale on chyba gdzieś tutaj stoi, co? Panowie i panie. I snapik Jelciwen w garażu na ślepo wyjęty. I jest po grze. Nie ma już do czego strzelać. Strasznie frustrujące, irytujące są te matchmakingi, więc nie będę wam przedłużał, bo tutaj już no nie dojedziemy do niczego. Nie ma jak, nie ma gdzie, nie ma po prostu czego farmić. Gierka się skończyła, chłopy za sekundę padną i tyle będzie z dalszego oglądania. No to moi drodzy, zabawa na Westfieldzie. Pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam gorąco. Czy to będzie świetna i fenomenalna gra? Raczej mi się nie wydaje, patrząc na matchmaking, bo są takie czołgi, które ciężko się będzie przebijało. Albo ciężko będzie w ogóle można próbować je przebić, o ile coś w ogóle spenujemy, ale umówmy się, B Z jest czołgiem, który i tak i tak zaskakująco dobrze jest w stanie sobie radzić nawet w takich ciężkich gierkach jak tutaj być może ta. Co mi się też nie podoba, to to, że mój cały teamek jedzie na drugą stronę. Z kim ja tutaj mam grać? No, ciekawie. Zostaje mi jedna maszynka, cała reszta zjeżdża w dół, także my tutaj zagramy sobie bardzo ostrożnie, bardzo bezpiecznie.
Szkoda. Gdyby to był łapeczek, wyglądałoby to o niebo lepiej. Co to jest jakieś siedem na siedem? Ale agro tutaj jest grane przez obie drużynki. No nie, nie przez moją, słuchajcie. Moja, mój teamek gra dość specyficznie. Próbują grać coś od dołu, nie wiem po co. Wystarczyłoby podjechać sobie górę, ale my mamy gościa. Skupmy do końca, bo możemy, mamy czas. Gość w garażu, trzymaj się, kumpel. Muszę grać tutaj mega defensywnie. A to dlatego, że nie mam praktycznie nikogo w tej części mapy. Ciekawe, że moi, mój teamek postanowił zagrać jakąś dziwną pozycję. To są gromy w Plutonie, więc nie wiem, co oni tam dokładnie robią. Można byłoby to zagrać ciutkę lepiej, moim <laughs> zdaniem. Ale no jak mają plan, to... No, panowie, pograne tutaj jest. Jeżeli widzicie, że ktokolwiek zajmuje tę strefę mapy, to uciekajcie. Serio mówię. To wejdzie. Prawie. Prawie weszło. Nie, ja nie będę wspierał twojej pozycji. Ja tutaj palę wroty. O. Pechy w plery, okej, interesujące. Tego się już nie da ugrać, tego się już nie da wygrać z tej, z tego miejsca. Niestety, ale w momencie, kiedy masz zajętą jamę, to góra ci po prostu padnie. Dobrze, przynajmniej nie mamy tutaj problemów z Kalinią. O, dzień dobry. Co pan robi? Bo wiesz, bo ja jestem czołgiem snajperskim, jakby co, nie? Jakby co, ja jestem czołgiem snajperskim i ja bym chciał ci dać pechę. Dzięki, trzymaj. Na razie, papa. Pa. To jest właśnie... Ja tego nie rozumiem. Ja tego po prostu nie jestem w stanie zrozumieć. Jak można coś takiego do gry dać? Absurdalnie głupie, absurdalnie nielogiczne, jak dla mnie wrzucenie takiego czołgu do gierki. No i patrzcie to. No i bomba, no i bomba. Na pięćset metrów, na czterysta metrów, na milion metrów, na zero metrów. Ten czołg po prostu wali tuby. Krótka piłka. No tutaj się nic nie zmienia z tą maszynką. A wiecie co? Myślałem, żeby sobie tutaj przyjechać, ale ja tutaj zostanę. Skoro mamy wyczyszczoną Kalinię, to warto chyba będzie tutaj jednak zostać i próbować to trzymać. dwa tysiące siedemset uszkodzeń właśnie zrobiłem i pokazuję wam ten absurd. Tu już nawet nie o to chodzi, żeby zrobić jak najlepszy wynik. Serio mówię. Mógłbym pograć dziesięć bitewek, z tych dziesięciu bitewek wziąć sobie te trzy najlepsze, czy tam piętnaście, ale po co? To już i tak, i tak widać na ekranie, jakie to jest chore, jakie to jest głupie. Oni muszą jechać agresywnie. Muszą wjechać tutaj po zbicie Skorpiona, bo jeżeli tego nie zrobią, to po prostu przejmiemy bazę. Ten Skorpion zginie w sekundę. Właśnie o tym mówiłem. A propos czołgu snajperskiego. Wiecie, to nie jest może idealny czołg snajperski dla większości osób. Eh, on i tak zginie chyba, co?
Oho, gromik. To może damy snapika. Co powie... No dobra, to już nie będzie taki snapik. A, karamba! Prawie. No chciałem uratować Samuę, bo wiem, że może mieć przeładowanie, ale powinienem też skończyć tego ziomeczka, który, który gra sobie tą dwururką, wiecie? No powinienem, powinienem. O, tak myślałem, że może będą wjeżdżać jakoś agresywnie po tego ziomka, to, to dam pestunie. W każdym razie Charlemagne. Dzień dobry, witamy gorąco. Trzymaj się, kumpel. trzy tysiące pięćset zrobione. Przecież to jest normalne. O czym my mówimy? To jest standardzik. Każdym czołgiem ciężkim, widzowie, możecie robić takie zagrania, prawda? A nie, jednak nie. Nie każdy czołg po pięciu strzałach, czy tam po czterech strzałach ma takie uszkodzenia. I zobaczcie, jak dobrze, że zrobiłem, że tutaj zostałem. Fajnie, byśmy mieli może ten róg tutaj utrzymany, spoko. Ale i tak, i tak K P Z powinien to sfarmić. A dzięki temu, że ja tutaj zostałem, mam pełną kontrolę nad kapem, czyli mogę wjechać, zapauzować kapa, gdyby się coś działo. Tylko nie wiem, czemu on jeszcze żyje. To mnie troszkę martwi, bo ja go mogłem skończyć. Tak, mogłem go skończyć. I to może być moja wina, że tego nie zrobiłem. O, dzień dobry, witamy. Co u pana słychać? Nic nie słychać? Trzymaj się, kumpel. Ale go zrobiłem, widzieliście to? W dobrym timingu było dane, w dobrym timingu było dane. Turbo, jak wjechał nam na bok i chłop jest w szoku. Chciał nam wjechać na boczek, ale że zachowaliśmy ten ostatni ładunek. Udało się nam tutaj jeszcze jakimś cudem przeżyć, co jest dla mnie dużym plusem. Tylko niestety bez turbo w tym momencie tego doładowania, no wjazd pod górkę <laughs> będzie delikatnie mówiąc problematyczny i nie za szybki. Ale się gdzieś tam wgramie, wgramolimy, zobaczymy, czy groma będziemy mogli jakoś tubnąć. Dlatego, wiecie, no ten czołg ma tyle mechanik, ma tyle rzeczy. Macie działo, macie nawet tutaj te, te, te alfę. Działo wcale nie jest takie niecelne jak na to, co ci ten czołg oferuje. Masz genialną wieżę. Moim zdaniem ta wieża jest bardzo dobra, bardzo mocna. Jak na czołg ciężki. Macie jeszcze tę mobilność, ale tylko i wyłącznie w postaci turbodoładowania. Bez tego ten czołg za szybko nie jeździ. Chciałbym zrobić jeszcze tę pestunię. No i pancerz boczny tego czołgu jest chory. Jeżeli mi nie wierzycie, to zobaczcie sobie na Tanks G jeszcze raz, jak to wszystko wygląda. No ja nie wiem, no ja tym czołgiem nie gram, bo ja łapię obrzydzenie. Ja łapię istne obrzydzenie, jak mam tym zagrać i mówię wam to szczerze, wątpię, że kiedykolwiek tutaj B Z zobaczycie jeszcze na kanale. Jeżeli tak, to w jakiejś krótkiej formie, albo jakakolwiek byłaby tutaj sklejanka robiona z B Z, to, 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 to musiałoby się coś dziwnego stać.
To musiałoby się coś dziwnego stać, ale nigdy nie mów nigdy, jak to mówią. Może coś będzie, ale nie chcę wam obiecywać, bo po prostu granie tym czołgiem jakoś wielkiej frajdy mi nie sprawia. Z przyczyn takich, jakie widzicie teraz. Nie mam fanu, jak tym gram. Szkoda, że Grom wyparował, no ale sam absurd Bezety był na pewno w tej rundzie uwidoczniony. A to taka pierwsza gierka grana sobie na żywo, nie? A kilka gierek zagranych wcześniej na strumyku, które widzieliście. Smutne. No smutne, smutne, smutne. Ja tylko trzymam kciuki, że ten czołg zostanie zmieniony kiedyś, że już nie będzie tak toksyczny i wredny. No, high caliber zrobiony, ekstra. Tutaj trochę posnajpione, więc mało expa, ale i tak, i tak. Czuć tę moc. No i moi drodzy, w tym przypadku już nie będę tak cwaniakował, już nie będę tak rzucał różnymi tekstami. Dlaczego? Dlatego, że rzuciło nam dziewiątki i w drużynie przeciwnej jest koncept jeden B, czyli definitywnie król i władca hulldownu na dziewiątym tierze? No może nie, ale jak najbardziej jest to jedna z topowych maszynek właśnie na tym poziomie. Więc my mamy poziom niżej, mamy tutaj do bicia się koncepta, który może nas nieźle pokarać, bo ma w miarę spoko działo. Ta pena może nie jest wybitna, ale ciągle jest. Jednak cała platforma pozwala nam, gdy gramy konceptem, tak, na całkiem fajne robienie pestek i bicie niższych tierów. To powinno wejść jakby co. Nie wiem czemu, bezeta mi się popsuła. Nie trafiłem snapa na pięćset metrów. Głupie. Do, do bufa ten czołg. Poproszę to zbufować. Proszę to szybko zbufować, bo nie ma to sensu. Jak ja mogłem nie trafić takiej pechy? Głupie. Mówiłem, że głupie? Mówiłem już chyba, nie? Podjedźmy, gdyby coś chciało przejeżdżać. Ojojoj, panie Udes, co pan robisz? O, karamba, ale psujesz. Ej, chłopaki, a wiecie, że tutaj się na górze gra, czy nie wiecie? O ja pierdyle. O ja pierdykam. Nie, no to, to jest jakiś odklejeniec, no. Nie, no ziomek, ty jesteś... O Boże. Panowie i panie, nic nie powiem. Ja się staram nie mówić niczego złego o ludziach. Rzadko kiedy coś mi się wymsknie. Dlatego oddychamy, oddychamy, wszystko jest ok. Zgubił się po prostu na mapie, to też trzeba zrozumieć. No mam dwie dziewiątki do bicia tutaj, tak? Czyli koncepta, no i K P Z, który jest dobrym czołgiem, który będzie mnie penował. Po właziku? Nawet nie. O Jezus Maria, po przybudówce. Problemy. Patton the Tank, w tobie jedyna nadzieja, chodź tutaj.
Szkoda. Ta jeszcze mi artą walnij, spoko. Wiecie co, teoretycznie można byłoby zjechać. Zjechać na dół i uciec z tego heala, ale nie chcę tego robić. Uważam, że to dla mojej drużynki nie byłoby zbyt fajne i miłe. Dawaj bombę, dawaj, dawaj, hono tutaj. A, bomba. No i oj, oj, oj! Ale żeś pan się wychylił. No najgorsze jest to, że muszę się mierzyć z dwiema dziewiątkami, które mają całkiem dobre wieże i całkiem okej penę, żeby zrobić mi krzywdę. Wiem, że tutaj obok jeszcze się czai. Gdzieś tam ten K P Z-cior, no i obok jest jeszcze przecież Patton the Tank. O Jezusku, czy oni uciekają z hila? To Patton został? Panie Baton? Panie Patton? Jazda z nimi. Jazda z nimi. Dobrze, Patton the Tank już gdzieś tam na ogryzku. Więc my sobie podjedziemy, Patton powinien zginąć za sekundę albo dwie. My sobie zrobimy przeładowanko i wjedziemy w koncepta. Musimy się zemścić za tę pechę. O ile nam jakąkolwiek dał. O, on jeszcze nam wieżę pokazuje bokiem, słuchajcie. To już jest istny prezent. W takiej sytuacji wiem, że strzeliłem za dwieście, trudno. Ale wolałem wymierzyć tę pechę, niż nie strzelić w ogóle z jakimikolwiek obrażeniami, gdyby poleciała gdzieś tam do Afryki, więc nie ma to sensu. Ten czołg zadziwiająco dobrze radzi sobie ze strzelaniem na dystans. Czemu? Słuchajcie, ja nie mam pojęcia. Naprawdę, ja nie mam pojęcia, czemu ta maszynka działa jak działa. Chciałbym wam umieć odpowiedzieć na takie pytanie. Ale wiecie co? Czasami trzeba zrobić taki trik jak ten i pozbyć się czołgu lekkiego z gry. Hopsasa, trzy tysiące sto, tak o, na bombie z dziewiątkami, gdzie walczysz z konceptem, gdzie walczysz z K P Z-em, bardzo ciężkimi maszynkami do w ogóle ogrania na hilu, tierem niższym, a i tak i tak coś się udaje zrobić. Gdybyśmy strzelili wcześniej i mieli te troszkę szczęścia, no to mam wrażenie, że w taką, w, te, w tamtego koncepta wyszłoby za osiemset. Trochę się spóźniłem, ale też nie ma co biadolić. Runda szybka. Jak na taką mapkę jak ta, runda zaskakująco szybka, więc też nie będziemy tutaj miauczeć i płakać, że nam rzuciło jak rzuciło. Bomba? No pewnie, że tak. To nic, że za osiemdziesiąt jeden, słuchajcie. Ważne jest to, że w ogóle takie pechy trafiamy, no bo bezeta jest jaka jest. Cztery bitewki zagrane. Fajnie było, fajnie, pięknie, toksycznie, oczywiście, że tak, bo jakżeż mogłoby być inaczej, z bezetą nie ma innych gierek, są tylko cholerne toksiki. Także pozdrawiamy gorąco. Nie wiem, czy tutaj ten leopard właśnie się nie pojawi. Snapik może dla widza. Jezus Mariusz, myślałem, że to ja. Oczywiście mógłbym teraz wymierzyć i dać ładną pestkę w proga, albo spróbować dać ładną pestkę w proga, ale jakby ten snap wszedł, słuchajcie, to wyglądałoby to jeszcze bardziej komicznie. Dlatego ten czołg jest komiczny, jest dziwny, jest chory, trafia przeróżne pestki, których nie powinien trafiać moim zdaniem. No a w życiu bywa jak bywa. Opa.
Jezus Maria. Gdyby te czołgi miały full H P, to ja bym w tej bitwie z sześć tysięcy damage'a zrobił albo więcej. No co to była za pestka, człowieku? Jakim prawem to w ogóle weszło? Biedny Rambo. Ten czołg mi pierze mózg. Ten czołg mi pierze mózg. Tego nie powinno być w grze. No też dobry teamek. Wszystko sfarmili naraz. No ale zagrane są dwie bitewki, jedna po drugiej. No, no co ja mogę? No co ja mogę wam powiedzieć? Co ja mogę wam więcej zaoferować? Obrzydliwe.